Dzisiaj wyjechaliśmy sobie w góry. Jedziemy między Istan a... Dobrze mówię?
Istan?
Istan a Mondą, bo chcieliśmy zobaczyć też nieruchomości, które są poza takim obszarem, poza aglomeracją miejską, czy poza mocno takimi szlakami turystycznymi, ponieważ takie nieruchomości wybierają bardzo często osoby, które chcą przyjechać na emeryturę ze Skandynawii, gdzie oni nie za koniecznie lubią mieszkać w takich osiedlach mocno zurbanizowanych. Bardziej poszukują takich bardziej samotnych miejsc i domów. No myślę, że też to wynika z ich pewnych przyzwyczajeń i kultury, którą mają u siebie. Więc tak po prostu wyjechaliśmy, ale ponieważ jakby droga jest wąska, <laughs> to jedziemy w jednym kierunku cały czas do przodu, poruszając się, żeby zobaczyć, jak dalej tutaj wygląda i ewentualnie gdzie możemy dojechać, poznać te nieruchomości i co my tu możemy klientom naszym proponować. Jest ciekawie. <laughs> Jest na pewno nie jest to trasa, którą można się poruszać codziennie do pracy. No więc no jest dla takich ludzi trochę hardkorowych. Ale słuchajcie, no są tu nieruchomości.
Bardzo hardkorowych.
Mieszkają, ale mieszkają tutaj ludzie. Widać, że niektóre domy są dopiero świeżo pobudowane, więc no, znajdują się takie osoby, które szukają takich miejsc. Być może to są osoby, które gdzieś tam na przykład prowadzą jakąś jogę, jakiś pilates albo jakieś inne działalności związane z takim wyciszeniem, czy nie wiem, jakimś uzdrowieniem, może nie w tym sensie chciałam powiedzieć, że <laughs> uzdrowieniem, ale na przykład, nie wiem, zakładają działalności jakieś odwykowe albo jakieś ośrodki takie, gdzie właśnie potrzeba tego spokoju, wyciszenia. No myślę, że też jak wszędzie na świecie takich miejsc jest potrzeba. No i to tak tyle. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, jak jedziemy i jak wygląda krajobraz wokół nas. No to teraz zobaczcie, taką jedziemy No wąską drogą, bo tak jak widzicie, to nasz samochód się tu mieści. <laughs> Jeden. <laughs> Ktoś przewidział, że są takie troszeczkę nasypy zrobione, żeby można było się ewentualnie minąć, ale też niestety przez deszcze są też już kawałki drogi
Poobrywane, o, tak jak tutaj.
poobrywane, tak jak tu.
O, już są wyrobiska.
O, a tam dalej to nawet nie wiem, czy przejedziemy, bo w ogóle jest obsunięta ta droga. <laughs> Więc może się okazać, że no naprawdę, zobacz.
Damy radę. Damy radę.
Ona tutaj jest, a nie, dobra, jest jakoś tak w miarę jeszcze tam.
A nie, bo tu jest spływ deszczowy, no to co ty tutaj?
Dobra. No dobra, no. <laughs> Ojej.
W każdym bądź razie, jakby ktoś chciał rozrywkę sobie fajną zrobić tutaj
O, tu jest gaj oliwny. Oliwki są teraz akurat właśnie w fazie kurczę, czarne, znaczy czarne są, w sensie można już je pewnie zbierać.
dojrzewania.
O, jakby ktoś poszukiwał coś do kupienia, no to już mamy działeczkę, ale nie wiem, czy jest dom. Nie bardzo, nie mamy jak się tu nawet zatrzymać, ale akurat pod górę teraz.
Chyba nie.
No, więc widzicie, no, są też takie miejsca i w Hiszpanii, gdzie jak ktoś chce mieszkać poza szlakiem turystyczno-miejskim, wiejskim, to może znaleźć.
Na odludziu.
Prąd, tak jak widzieliśmy, jest dociągnięty, albo czasem i nie. <laughs> A na pewno nie ma wody i tutaj woda, no to ze studni głębinowej, ewentualnie z beczek.
Beczek.
Bo one jakieś mają swoją nazwę, ale sporo tutaj się poobsuwało tych ziemi z gór. Dalej się...
No, coś spadało.
Tak, coś tu jest takiego, no ale to są właśnie takie górskie, ale to też jest, słuchajcie, ciekawe, bo można też organizować właśnie takie przejazdy
Offroadowe na przykład.
offroadowe albo nie wiem, na krosach, na Boże, jak się nazywają?
Na krosach. Jakieś tam krosy, enduro. Co?
No, kłady. Już, że po prostu zaćmienie chwilowe umysłu.
Zobaczcie, jaka fajna droga teraz tu jest. Rewelacyjny, trochę madryjski klimacik. Dosyć madryjski. W każdym razie jeszcze z pół godziny będziemy jechać te kolejne 10 km, bo tu się po prostu nie ma jak rozpędzić. Ale weszłem ci w mikrofon i gadam.
To dobra, więc pięknego dnia Wam życzymy. W sumie to nie wiem, weekendu pięknego. <laughs> Pozdrawiamy Was z Hiszpanii, ze słonecznej Costa del Sol, z
W razie wszelkich pytań,
niesamowitej <laughs> drogi w górach.
w razie wszelkich pytań i jakichś innych rzeczy możecie się do nas kontaktować. Czasami odpowiadamy.
Tak, zapraszamy do kontaktu, jeśli poszukujecie nieruchomości albo jesteście w Hiszpanii, chcecie nas poznać bliżej, to zapraszamy do kontaktu. Będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia. Hej!